Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej odsłonie programu Żużel od kuchni. Witamy serdecznie. Dzisiaj obsada jest nieco zmieniona, brakuje Pawła Prochowskiego, ale zastąpiliśmy go no tutaj kobietą. Witamy Sandrę Salman, menadżerkę Andersa Thomsena. Anders, witamy, welcome.
Dziękuję.
Thanks for coming.
Dziękuję.
I dzisiaj będzie bardzo nietypowo, ponieważ Team Thomsen będzie uczył mnie, jak gotować, więc dzisiaj spokojnie możemy oddać tutaj kuchnię w posiadanie Anders, Andersa Thomsena. Anders, I say already that today we have another format from program, that today you show with Sandra how I should cooking.
Exactly.
You show him how to cook.
Yes, uh, I'm, yeah, you know, back home in Denmark, I cook nearly every day.
Yeah.
Uh, so I'm pretty, pretty good at cooking.
He's lying.
Także jak Państwo słyszą, dzisiaj <laughs> będzie prawdziwa nauka. Anders to jest Anders, na pewno będzie wesoło. Z Sandrą również. Anders mówi, jak tylko jest w Danii, pierwsze co robi po powrocie do domu, od razu gotuje. Sandra, co dzisiaj przygotujecie?
Robimy tarteletki ze szparagami i kurczakiem.
No to w takim razie zapraszam do działań. Ja dzisiaj będę tylko Was przepytywał. Then you can cooking, Anders, and I will be only ask you about your career, about the sports and about this year, when you be the world champion.
Yes, yes.
Which year?
Ooh, I don't know, like, I hope I'm like five years maximum, <laughs> but you never know.
Okay.
<laughs>
Proszę bardzo.
Sandra, jak to się stało w ogóle, że zaczęłaś współpracować z Andersem?
<clears throat> Pomagałam kiedyś innemu sportowcemu i on miał sponsora, który też był Andersa sponsorem. Ten sponsor mnie się wtedy zapytał, czy bym chciała się spotkać z nim, bo Anders wtedy akurat...
W sensie spotkania randki, czy <laughs> spotkania randki, nie?
Randki na pewno nie. Za stara jestem na Andersa. <laughs> I żeśmy się spotkali, to znaczy on wtedy w, w Polsce jeździł, już y, miał kontrakt z Rawiczem i następny element był, myśleliśmy już wtedy o Gdańsku.
Anders, Sandra is good, good manager?
Yes, she's really good, really good.
Nie?
Yeah.
It's not, no, it's not problem by the, by the speedway riders that uh, some managers are women? They are better than men, or how is this?
I think so. To get sponsors, they better. They have something mans not have, so I, I think, uh, yeah.
Yeah, and uh, woman like Sandra, yeah, and you have, you have uh, many, many, many sponsors, yeah?
<laughs> Yes.
<laughs> Pytam się Andersa, czy lepiej jest, jak menadżerem jest kobieta, czy mężczyzna. Anders oczywiście ze śmiechem mówi, że plusem największym jest to wśród kobiet, że potrafią bardzo szybko, czy szybko przekonać sponsorów do współpracy, oczywiście kobiecym urokiem. Proszę zobaczyć, jak Anders sobie doskonale radzi z marchewką. Anders, how many years we are cooking?
Pa Englund.
How many years I'm cooking?
Yeah. Because you are profi, I see.
When, you know, when I, yeah, I think I start cooking the same year when I start walking, actually.
Like in, like, like in Speedway.
<laughs>
<laughs> Pytam się Andersa, kiedy, kiedy <laughs> zaczął gotować. Anders oczywiście mówi, że no, uczynił to równomiernie z tym, kiedy po raz pierwszy stawiał swoje kroki jako y, mały chłopiec, więc no, widać to, widać to po prostu. Ile lat, Sandra, już współpracujecie razem?
To jest nasz ósmy rok.
Sporo.
Mm. Eight years.
Eight years.
Yeah.
Full.
Sandra, powiedz, jak podpisujecie kontrakt w Polsce, co jest dla was najważniejsze? Money, money, money. Anders, money are important when you sign the contract with Polish club?
Nie, nie. Not only.
Not only that, absolutely.
But what?
Uh, I think also you need to feel good in the club. The atmosphere needs to be good and you need to have some good teammates.
And the, your first club in Poland was Kolejarz Rawicz. How you remember the second league club?
Yes, exactly. Uh, I, they pay all.
They have paid all?
There was no problem at all. Um, actually, uh, uh, Darek Cieślak, he's, he's my really good friend, and he was like the uh, president of the club.
Okay.
And uh, yeah, it was him getting me into uh, Polish league. And uh, this day today, I'm still really good friends with him. And uh, and uh, yeah, as I said, the, the club in Rawicz, uh, I know it's a small club, but uh, they paid every time.
Wspominamy pierwszy klub Andersa Thomsena, dwa tysiące piętnasty to był Kolejarz Rawicz. Pytam się Andersa, czy zostało mu wszystko zapłacone, bo wiadomo, jak to jest w Polsce z klubami drugoligowy, drugoligowymi. Niekiedy problemy z płatnościami się przeciągają, ale Anders tutaj, jak Państwo słyszeli z pewnością, mówi, że jego dobrym kolegą jest Darek Cieślak i wszystko, <laughs> i wszystko było, i wszystko było zrobione tak, jak należy. And after then was Gdańsk.
Yes.
How you landed in Gdańsk? Because it's near to Denmark?
Uh, Gdańsk. Um, <laughs> um, yeah.
I'm from Gdańsk. I'm born in Gdańsk.
Um, how I remember Gdańsk. Uh, yeah, it was my first, uh, first, first league club, um, and of course I, I learned a lot there. The first year was uh, pretty tough. Uh, was a lot of riders on the team, and I need, uh, I need to, um, yeah, I need to, I need to improve uh, a lot for, for being on the team and, and show them I can be in the team.
O, Anders teraz się zapyta. Okay.
And, and the first year it was I was struggling a little bit with it, uh, but in the end,
And that in Gdańsk, the first year in Gdańsk, that was the first year of seriously riding in, in Poland? Can we say like, like this?
yeah, you can, you can, actually.
And after Gdańsk was Gorzów.
Yes.
Why Gorzów and why not Wrocław? Why not Lublin? Why not, uh, I don't know, Bydgoszcz?
Actually, uh, I was I was good friends with, I am good friends with Martin Vaculik, and uh, it was him uh, getting me into to the club. And you know, I'm really good friends with Bartek and been that for many years. And uh, of course, I, I really like to uh, to go uh, to the club, and uh, and you know, it's a lovely stadium and not too far away from Denmark. And now there's really good uh, people around the club, so I'm really glad to be there.
Then we can, we can uh, open say that you are uh, in Gorzów and Gorzów uh, should say to Martin Vaculik, thanks for Anders Thomsen.
Yeah, but he but he moved to uh, Zielona Góra that year.
<laughs> That he starts.
<laughs> He get me in and go. Har vi et eller andet, der gør det med?
Pytam się tutaj o, o wspomnienia odnośnie wyborów klubu przez Andersa Thomsena i Anders, tak jak tutaj mówi, że z Gdańsk to była dla niego spora nauka. Oczywiście to był taki pierwszy rok poważnego ścigania w Gdańsku. No i później zapytałem, dlaczego wybrał Gorzów, a nie inny polski klub. I tu ciekawa historia. Anders mówi, że do tego klubu niejako namówił go nie kto inny jak Martin Vaculik, którego serdecznie pozdrawiamy i który z pewnością będzie kolejnym naszym gościem w programie. No, z tym, że Anders mówi, później powstał, śmieszna historia powstała, ponieważ Martin niejako namówił Andersa do startu w Gorzowie, a sam odszedł do Zielonej, do Zielonej Góry.
Zielonej Góry.
Ale widzę, Sandra, że podopieczny tutaj w kuchni rewelacyjnie.
No, tylko zapomniał kurczaka włożyć, nie?
Ale kurczak nam się gotuje.
Kurczak już jest.
Anders, when we are speaking about the food, I put one word. Flaki. <laughs> Anders należy do tych osób, z pewnością wiele, wielu, wielu widzów to wie, który nie do końca przepada za flakami.
Oh.
Anders, tell us the story about the flaki.
Yeah, you know, I, I rode in Poland now for, for many years, and, and everybody talk about this flaki, and I never tasted. And um, this one family invite me for, for the flaki, uh, and it was making on the proper way. And I said, okay, I, I need to try it, you know, I cannot say I don't like it if I not try it. And um, but when I just thinking what it is, uh, it was, maybe it was good, but uh, yeah, I only tasted and, and that's it. But uh, I also think it was a little bit like, like chewing gum, bubble gum, when, when I eat it.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, and, and there was some with the smell and uh, now.
To jest jedyna potrawa, której Anders chyba nie lubi z polskich potraw, to są właśnie flaki. Spytałem się dlaczego. Historia oczywiście jest prosta. Został swego czasu zaproszony do, do znajomych na flaki. Anders, człowiek bardzo kulturalny, dobrze wychowany, powiedział, że musiał spróbować, ale jak sobie uświadomił cały proces ich przygotowania i to, jak one się ciągną, no to skończyło się tylko na próbowaniu.
Ale przed, taka fajna też historia, przed jedzeniem tych flaków on mi puścił es em es-a: Sandra, żegnam się z tobą. Zaraz na pewno umrę.
Okej.
Przed jedzeniem. Kan du huske det? Du sendte mig en S M S, inden du spiste dit der flakke og sagde, farvel, jeg dør.
Hvad for noget? Yeah. Yes, it's true.
Anders, what, what with chicken?
Du skal,
Is
Yes, it's chicken.
ja, du skal, du skal lave videre.
Yeah, but maybe, maybe it's good already.
Den er færdig.
Uh, yes, it's, of course it's ready.
Så skal du,
You know, <laughs> of course it's ready.
så skal du tage noget smør ned i den anden gryde. Så tager du den der af.
Den er ikke færdig, kyllingen jo.
Den slukker du. Og så skal du vende kyllingen.
A jakie to było uczucie, jak zobaczyłaś podopiecznego na podium Grand Prix w Togliatti?
Ja, jeg płakałem.
Okay. Uh, Anders, Sandra have told me already that she was crying when he see when she see you on, on the podium in Togliatti. And you? How was the feeling? Okay, I go to the podium.
<laughs> Right, before the, before the, before the final, I was not even nervous. I was just like, I, I really, I really want this. I really want to win. And, uh, and it was, it was something special with the tape go up in the final. Uh, you know, since you was as a kid, since you was three years old, you look up on the people in the, riding the Grand Prix and you say to your dad, hey dad, I want to be there one day. And, um, and then you're there and you go to the final and you, yeah, you raise the podium. That was amazing feeling. Uh, I can tell you, I was, I was the most happy on the podium. I was more happy than even uh, Bartek or, or Laguta.
Pytam się e, Team Thomsen Racing o to, jakie były ich odczucia po, po fakcie, jak Anders Thomsen stanął po raz pierwszy na podium w zeszłym roku w turnieju Grand Prix. Pani menadżer mówi, że przyznaje się, że płakała, no a Anders mówi, że to było uczucie niesamowite, że na podium czuł się chyba lepiej niż sam zwycięzca, ponieważ zawsze od kiedy startował na żużlu, to marzył o tym momencie, w którym kiedyś po prostu będzie mógł stanąć na najwyższym stopniu podium. Anders, now we have uh, in two, in one month, two months, we have uh, starts of the Speedway Grand Prix twenty twenty-two. What, what's your plan?
<laughs> You know, I, I've been working a lot uh, whole winter for, uh, for, for be more ready for the season. You know, last year was my, my first season in the Grand Prix, and, uh, and yeah, the first year in the Grand Prix, you don't really know what you need. Uh, and now I've been there one year, and uh, I've been working hard all winter, and uh, my emotion is, is really big, and uh, I'm much more ready this year for, for be better in the Grand Prix.
Pytam się Andersa o nadchodzący sezon w Grand Prix. Anders mówi, że ubiegłoroczny sezon wykorzystał tak naprawdę na naukę, wie, wie, wie co poprawić i w tym sezonie będzie chciał osiągać lepsze wyniki.
Skal det røres?
Anders wraca do gotowania.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Aha, it's exactly
Ah,
A, już nie.
what I want to do. It was what I want to do, mate.
ah. Yeah, you forgot.
Yes.
Mm.
Don't need any carrots in.
But you make good pancakes.
Yes, yes.
Remember that? Yeah.
Yeah, many times I...
Many times, one time.
One time, yes.
One time, my son.
Maybe one time.
I raz było tak, że moje dziecko, znaczy moje dziecko często do Andersa jeść, zagląda.
Zagląda, czyli można powiedzieć, dla twojego dziecka to jest wujek.
To jest wujek.
I dobry w roli wujka?
Bardzo dobry, bardzo dobry wujek. A jak był COVID i szkoły były w Danii zamknięte, to Anders był w domu i jemu się
To Anders uczył.
Talk it now.
nudziło, więc zadzwonił i pyta się, co dzieci robią. I dzieci pojechali do Andersa. I raz moje dziecko, najmłodsze, do mnie dzwoni i mówi: mamuś, wiesz, co się stało? I mówię: nie. Anders naleśniki dzisiaj zrobił.
No.
Bo tak to nikt go nigdy w kuchni nie widział. You made
Great, great Anders.
Yes.
pancakes for Jonas.
Yes, and, and actually when there was the COVID, uh, I have a motocross track in, in the garden, and, and he was like waking up in the morning and say, okay, I make the pancakes for him for a small surprise. And I never tried before, so I was looking on the phone and I didn't know I need to, to heat up the butter, so there was a little bit, not the best, but it was okay, and he, he was happy I make it.
Okay.
And then we was out riding motocross all day, and I learned him all the...
Proszę zobaczyć, z tej strony nigdy zawodników nie jest dane nam poznać w, nie wiem, w gazetach, w telewizji, a tu nam Anders opowiada historię, jak zaopiekował się synem menadżerki, ugotował, zbudował tor do jazdy i panowie sobie pojeździli. Dobrze, Sandra, mieć takiego wujka po prostu.
Bardzo dobrze.
Daleko mieszkacie od siebie w Danii?
trzydzieści minut.
trzydzieści minut, czyli ile? dwadzieścia kilometrów?
Hvor langt er der mellem mig og dig derhjemme?
dwadzieścia.
dwadzieścia kilometrów?
dwadzieścia.
No, dwadzieścia minut.
Anders, and how is with your uh, Polish language? You learn? You understand everything?
I know, no, uh, I understand, uh, of course, many bad words, uh, but I understand few things. Uh, sometimes it's hard to really know really what they say, but uh, I understand many things. But for, for say it, mate, it's, it's hard.
First word, we, okay. First word we, which, which you learn in, in Poland?
Ah, it's not good I say that. It was Gomolski learned me that.
Okay.
Second word.
Second?
Uh, not
Not good.
<laughs> Not,
good either, I guess.
Third, not good.
not good. Okay.
Um,
Anders, in Poland, many, many people say, Nicki Pedersen, what do you think about his riding style?
<laughs> you know, Nicki is Nicki, and, and uh, he's, he's, he, he know where the other rider is coming, I can say that, and, and he know how to, to block the, the rider because he have like eyes in the, in the neck. Uh, but, but he's a good, he's a good rider, really good rider. Three times world champion, mate. Um, so his, his riding style is, is Nicki's riding style, I will say.
But is, uh, is you have rode many, many times with Nicki on the track.
Yeah, yeah.
Is this moment then Nicki is dangerous on, on, on the track for another riders? You have felt it personally?
I, I feel it before, uh, for sure. Um, But, but you know, this sport is, is some contact sport, so, so you need to be ready. And, and, and of course, when you're going up to ekstraliga, there's, they not say, okay, you can just pass me. They, they really want to win everybody. So, and but Nicki, he's, he's really tough. And when you're together with Nicki, you, you never know uh, when and how you need to pass him, because he knows how to close the door.
Pytam się Andersa Thomsena o oczywiście Nicki, Nicki Pedersena, jak odbiera jego jazdę.
Morning.
Jak widzimy, czy słyszymy, pełen szacunek dla Nicki Pedersena, ale też zaznacza Anders, że no wiadomo, każdy chce wygrywać i każdy jedzie po swoje i nikt nie powie, proszę bardzo, wy, wy, wyprzedź mnie, czekam na to, więc Anders jak najzupełniej to rozumie. Teraz mamy tutaj piekarnik, tak? <laughs>
Kan du?
Anders, maybe I help you, nie?
I find it. Uh, I just need the glove.
Hvad står den på derovre? Fire? Sådan. Uh. Też wiem, że takie... W gazetach też często piszą o Nikiemu takie złe opinie poza torem.
A poza torem Nicki jest bardzo, bardzo, bardzo sympatyczny człowiekiem, czyli na torze wstępuje w niego druga natura po prostu, tak?
Bardzo sympatyczny. Tak, no. Poza torem po prostu jest bardzo sympatyczny. My, my go bardzo lubimy. No.
No, ale nie wszyscy go lubią.
Nie wszyscy. Nas też nie wszyscy lubią.
A jeszcze, a jeszcze jest temat takiego zawodnika, Sandra, bo ty z-, możemy tutaj wykorzystać twoją obecność do tego, że odsłonisz trochę kulisy. Andersa tam zostawimy, żeby się trochę z tym piekarnikiem bardziej zapoznał. Nazwisko Leon Madsen.
Tak.
Powiem ci szczerze, nie jest to zawodnik, za którym się w Polsce, z tego co ja wiem, przepada. Okej, oddaje się mu to, co na torze, doskonały zawodnik i tak dalej, ale słyszałem takie opinie, że z tą taką otwartością, sympatycznością z jego strony to jest różnie. Jak jest to odbierane w Danii?
To znaczy, ja nad, w Danii tak generalnie wygląda na to, że on, on ma taki bardziej zamknięty profil. Yy, nie jest taki otwarty jak inni żużlowcy.
Den står kun med fire. Skal jeg give den et hak?
Ja. Tak jest bardziej zamknięty, wiesz?
This is for the dog, mate.
<laughs>
But I forgot my dog, you know.
Okej. Tu gdyby Państwo, oczywiście tutaj Anders specjalnie zostawił coś dla psa, ale pies po prostu musiał dzisiaj zostać w domu, w domu.
My dog didn't get the invite. I would take it for sure.
Psa, psa nie zapraszaliśmy, to więc Anders z pewnością you take this for dog to home, yeah?
Yes, yes, yes. Just take it in the bucket.
Har du smagt på det? Open the way and taste it. And a bit salt of uh, salt og peber.
Salt and pepper.
O.
Oh.
Perfect.
Right.
<laughs>
<laughs>
Salt og peber?
What do you need, Anders? Maybe I...
Salt.
Pieprz.
Salt.
Sól i pieprz.
Sól, o.
Pieprz i sól. Not too much, please.
Not so.
Sandra, ale powiedz...
You know how we do it.
<laughs>
Otherwise, not good.
Proszę, i to jest właśnie perfekcyjne, proszę zobaczyć. Nie można mówić, że duńscy żużlowcy nie potrafią gotować. Sam fakt, jak przyprawiają. Very good. Really.
Thank you.
Great.
We must, when you, when you did, when, when, when the season is over, we give, we give the, the, the job for you.
Okay, <laughs> I'm, I'm glad if I can bring my dog.
<laughs>
Żartujemy z Andersem, że po sezonie zaprosimy go tutaj na pełen etat, żeby mógł gotować. Ale Anders mówi, że będzie gotował oczywiście razem, razem z psem, ale wracając do tego tematu, no ale to chyba i źle, że Leon Madsen jest trochę tak zamknięty w Danii, bo chcę nawiązać do czegoś innego i ty na pewno mi to skutecznie objaśnisz. Bardzo ważny jest marketing wśród żużlowców.
Tak.
Jeśli patrzę na zawodników duńskich w tej chwili, to widzę tak naprawdę dwóch, którzy się wybijają. Jest to nie kto inny jak wspomniany wcześniej Nicki Pedersen oraz Anders Thomsen. Obecnie o tych dwóch zawodnikach jest najgłośniej i to też poniekąd wynika oczywiście z wyników sportowych, ale również z tych wszystkich działań około marketingowych. No to co, to inni zawodnicy nie rozumieją, że to jest ważne?
Mi się wydaje, że oni na to bardzo, dla nich to bardzo więcej jest sport niż marketing i firma. Bo my to, my to widzimy, tak samo jak Niki widzi ten sport jako, znaczy Andersa jako firma, mała firma. Trzeba mieć marketing, trzeba mieć budżety, trzeba mieć finanse, więc na, my na to tak troszeczkę inaczej widzimy. Ale jak to jest?
No tak!
<laughs>
To może dlatego.
Sandra, kolejne pytanie, jak jesteśmy przy Danii, no bo dzisiaj kuchnia duńska, to musimy tą Danię, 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 Danię oczywiście promować.
No.
Powiedz, co jest potrzebne, żeby duński żużel się zaczął rozwijać? Bo tak naprawdę kiedyś był Hans Nielsen, był Erik Gundersen, był, był Ole, <laughs> mało, był Ole Olsen i tak naprawdę, okej, liga na tej popularności za wiele nie zyskuje z roku na rok.
Ojejku. Ile mamy godzin?
Dwa wielkie eventy, indywidualne mistrzostwa Danii, które, które wygrywa teraz twój podopieczny i najlepszy kucharz tutaj Tefala w Anders, Anders Thomsen i Grand Prix Vojens, ale poza tym pustka.
No, poza tym nic nie ma. To chodzi, to znaczy o to trzeba od podstawy zacząć. Kibice na normalnie mecze, nie? Normalnie mecze to tam jak, jak dużo jest na stadionie, to jest około pięćset siedemset kibiców. To jest bardzo mało.
Ile kosztuje bilet na żużel w Danii?
Og hvad koster en almindelig billet til Speedway i Danmark? Er det ikke hundrede og ti kroner?
I don't know, I never pay for it, mate. <laughs>
<laughs> Pytamy się, pytamy się Andersa, ile kosztuje bilet.
I think about
Anders mówi, że jeszcze nie płacił w Danii za żużel.
gdzieś około sto koron chyba.
Czyli to jest sto koron, to jest około czterdzieści.
pięćdziesiąt złotych gdzieś.
No tak, tylko jest inny przelicznik oczywiście wynagrodzeń.
Ale też zarobki są inne w Danii, nie?
No właśnie, średnia pensja w Danii w tej chwili ile wynosi?
To tam nie ma. Około siedemnaście tysięcy koron, to jest ile?
Koron, czyli to jest około...
dziewięć, dziewięć tysięcy złotych.
A Anders zarabia miesięcznie ile? dwieście tysięcy?
Za mało, za mało.
trzysta? <laughs> Za mało, za mało.
Yeah, I get in like a kid, you know, half money.
No, understand.
Yeah.
Za mało.
Anders, many, uh, another question. Many riders invest in home, cars, I don't know, companies. Where you and your manager inve- invest the money?
Strip clubs.
<laughs>
<laughs>
How many you have until now?
no, no, no. Uh, uh, right now, uh, I've been investing a lot in my bikes and, and all my gear and my team. Uh, but of course, um, it's good to have some apartments uh, because it's, it's money rest of your life.
E, oczywiście tu Państwo słyszeli, że pierwszy to był taki żart, żeby pyty, zapytałem o, o pieniądze i gdzie są inwestowane. Anders stwierdził, że w kluby ze, w kluby ze striptizem, ale odpowiedź ta poważna to jest ta, że inwestują cały czas w swój rozwój. Sandra, mamy tak naprawdę pięć sześć minut do końca. Zdążymy tutaj?
Zdążymy. Hak lige noget persille og tjek, om, om tarteletterne er færdige.
Zdążymy. Anders, time, time. You must, you must go to the, to, to the match of training, yeah?
Den der, ja.
Która jest pietruszka, się pyta. Jest kwiat i pietruszka. A co?
Hak det.
Ja, bare sådan, tch, tch, bare lige lidt.
Hvor meget?
Bare lige lidt mere. Lidt mere. Sådan der. Og så tager du tarteletterne ud. Jeg tror, de er færdige nu.
Ja.
Og så tager du en tallerken. Jak ty go zatrudnisz poza sezonem, to ja cały sezon,
Ale, ale,
cały poza sezonem będę go uczyć, jak, jak gotować.
ale są, Sandra, zadatki.
Są.
To jest, to można, to można wy-, wykorzystać.
Skal jeg ikke lige lægge to på her? Jeg kan, hvad skal jeg gøre alle tarteletterne?
Fire.
Fire. Yes. Fire.
O, proszę zobaczyć, finiszujemy w tym momencie i zaraz będziemy kosztowali.
Ale Anders ogólnie lubi tańczyć i śpiewać.
Pokażę nam coś tutaj dzisiaj na koniec, tak?
Kan du, kan, kan du synge en lille sang, spørger han.
Dancing, dancing with the...
Mu jeste kamawe powogi.
<laughs> O, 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 po, po, Polish kids.
<laughs>
Good, Anders, good. Very good.
Så hakker du lidt persille og lige sådan.
Proszę bardzo, jeszcze tylko Anders przyprawi pietruszką i mamy duńskie danie wielkanocne.
Tak.
Czyli możemy dawać tytuł odcinka Wielkanoc w Danii, rozumiem.
Inspiracja wielkanocna.
I to się je, Sandra, przepraszam, w pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt?
U nas nie ma różnicy.
Aha, wszystkie, wszystkie, wszystkie dni są świąteczne są takie same, tak?
Potrawy się, no. Tak. Sådan.
<laughs> Anders, you, after your career, you, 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 you must buy the restaurant.
And finito.
I think so. <laughs> Yeah, maybe.
Definitely. And in Poland.
Yeah, that could be funny.
Så tager du ikke to knive og gafler.
Ja, hvorhen? Der er ikke nogen der.
Er det ikke det?
Nej.
Så.
And over, yeah, Anders?
Yes, over.
Everything, yeah?
Smacznego.
Smacznego, proszę zobaczyć, muszę, choć spróbujemy.
Będziemy spróbować, czy dobre było?
<laughs> Tylko żeby były sztućce. Tak, tak, to może łyżeczką.
Łyżeczką.
Proszę bardzo, Sandro, próbuj.
Ja smaga.
Jako kobieta pierwsza.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję bardzo. Zobaczymy, czy dobra. Jak żeś ugotował.
Smacznego.
Dziękuję, ale duże kawałki.
Mmm.
Mm,
Mm.
No.
mm.
<laughs>
<laughs> Okej.
Kurta, kurczak się troszeczkę przygotował.
You know, in Denmark we Vikings. That's why we don't have a knife and fork. You just eat with the hand.
Okej, teraz ja spróbuję.
Så spis den med hænderne. Tag ind i hænderne.
Ej, det gør jeg ikke. Det løber hele vejen ned ad kjolen.
Har du kjole på?
Mm.
Anders, nice! Proszę Państwa, ewidentnie można polecić kuchnię Andersa Thomsena, naprawdę. Anders, restaurant. <laughs> Definitely.
<laughs> And I just make this. Now I learn how to do that.
Będziemy powoli kończyli. Anders, zapraszam, żebyś podpisał jako gość naszego programu.
Łupa. Ej, ej,
Opa!
Razem z Sandrą.
łupa.
Mieliśmy gdzieś tutaj, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Maybe in Polish.
I don't. I'm not really good to, to spell and so on.
Okay, can, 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 can be in Danish.
Yes, yes. I say thank you, of course.
C H A.
<laughs> No, no. You. Thank you. And a heart.
Thank you. Pani Sandro, proszę bardzo. Jako opiekunka duńskich zawodników. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Drodzy moi goście naszej kuchni, very, very thanks for coming.
Thank you too.
I hope that we see maybe next year, after this moment when you are world champion, maybe. We will.
And maybe I learn to make some more food.
Of course, you, you must, you must, you must do.
Yeah. Uh, but I'll bring my dog next time. You see, I, I live a little bit.
Drodzy Państwo, dziękujemy za kolejny szalony odcinek Żużla od kuchni. W roli głównej wystąpił dzisiaj nie kto inny jak uczestnik tegorocznego cyklu Grand Prix Anders Thomsen. Anders, dziękuję bardzo. Oraz oczywiście Sandra Salman, jedna z najważniejszych kobiet w europejskim, światowym żużlu. <laughs> Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.